Powiem wam tak, widzowie, już jest koniec dziadka V R, dziadka bhop Pro.
Mustanga. Tak jak się skończył nasz związek, tak zakończył związek, kurwa, klapą Mustanga. I on o tym doskonale wie.
Już nie będę nagrywać bhop Pro, tylko będę nagrywać.
On nie jest młody głupki, bo on jest tylko trzy lata młodszy ode mnie, czyli ma czterdzieści trzy lata, w czterdziestym czwartym roku jest.
No niestety, niestety, że ten ja, no niestety, ale już dziadka V R będzie koniec.
To dziadek, dać za Mustanga sto sześćdziesiąt tysięcy, a odebrać niecałe dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt chyba.
To już będzie Wiktor Gaming.
I jeszcze dwadzieścia tysięcy od dziecka, czyli sto osiemdziesiąt tysięcy, no.
Let's go. Dziadek V R bhop Pro.
dwadzieścia.
Wiktor Gaming.
No, jechał pod wpływem narkotyków, pod wpływem narkotyków.
I właśnie tak, będzie.
Jechał pod wpływem marihuany, no.
I właśnie dziękuję za czterysta osiemnaście.
No to to wyszło, bo narkotyki twarde wyszły na nie.
Już dziękuję za cztery. Właśnie dziękuję czterysta osiemnaście wyświetleń na tego shortsa Sigma Boy.
No
Także, no właśnie, że już będzie Sigma Boy, no to chcecie, to proszę bardzo, wyłączam światło.
Ale Marycha, ja nie palę nic Marychy. No dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy dostał.
Wątpię.
Ale miał O C opłacone. Tata to
Ale to nie szkodzi, pod wpływem narkotyków nie załatwi.
dostał.
Nie wiem. Wątpię.
No chyba że sprawy jakieś sądowe i chuja, no bo ja się z nim kontaktu nie mam, no nie wiem, no ciężko mi powiedzieć.
Nie no, wątpię w to, to tak samo jak ja bym pod wpływem alkoholu jechał i
No i przywrócił ciemność.
Ale samochód ubezpieczony to jest co innego, że
To już mam nadzieję, że, no mam nadzieję, że dziadek bhop Pro wróci w ogóle.
ale mówię, kurwa, prawo, wina.
A jak nie wróci, to trudno.
No nie wiem, tata, no nie wiem, dokładnie nie wiem, no mówię ci, nie wiem.
Wiktor Gaming tylko będzie. A, a jeśli nie, to ten,
Ale on dostał, że dostał dziewięćdziesiąt tysięcy
Nie,
to już będzie
na, na konto.
to pierdoli tam.
czekało w ogóle.
A może i pierdolę.
No ale ten, właśnie na
Nie znam się, mówię ci.
Co ty, jeśli tylko może tam miał nawet
telefonie w ogóle świecę w ogóle z tym, z tym Oppo.
i krew
No ale tak, jeśli w ogóle, jeśli w ogóle chcecie
Miał tylko T H C, czyli marihuanę.
No to kurwa, to nawet nie
bhop Pro albo Dziadek V R, znaczy nie Dziadek V R, tylko ten
bo ubezpieczyciel ma podstawę, że pod wpływem narkotyku jechał.
Bo mu robili na wszystkie narkotyki. Nie miał nic,
No,
Dziadek bhop Pro.
tylko T H C.
Ale mam nadzieję, że Dziadek bhop Pro nie zniknie w ogóle.
to ja nie wierzę.
Nie zniknie Dziadek bhop Pro, nie, nie, nie.
Nawet mi
No, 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 nie zniknie.
Nie wiem, ja mu życzę jak najlepiej, niech
Nie może zniknąć.
Dopił po prostu rodziny teraz
W ogóle nie może zniknąć. Mam nadzieję, że nie zniknie, a jak zniknie, to zniknie.
i teraz się myślałem, że do na jakiś wyjazd
W ogóle. Także do zobaczenia. Do widzenia.
przyjechać do